When the world ended, they tried to bring some order to what was left of Arizona. But then the Cochise A I woke up, and they found themselves in a fight to the death with its robot army.
Witajcie strażnicy, pora na przygodę. Tym razem w ramach naszego recenzenckiego cyklu Nowa Gra Plus w Polsat Games zajmiemy się grą Wasteland trzy. Do trwającej zaledwie kilka godzin wersji demonstracyjnej usiadłem z wypiekami na twarzy, przede wszystkim z uwagi na sentyment do poprzednich części serii oraz generalnie dlatego, że gry osadzone w postapokaliptycznej, alternatywnej rzeczywistości są bliskie mojemu sercu. Na dzień dobry zostałem poczęstowany niezwykle klimatycznym cinematikiem, którego fragmenty widzicie właśnie teraz na ekranie. Trzeba przyznać, że studio inXile Entertainment po dołączeniu do Microsoftowej rodziny rozwija skrzydła. Tym razem przyjdzie nam walczyć o przetrwanie nie na pustyni, ale w skutym lodem stanie Colorado. Muszę przyznać, że zima sprzyja gatunkowi post-apo, a ulokowanie gry w tych okolicznościach przyrody może przynieść skojarzenia z doskonale przyjętym polskim Frostpunkiem. I na tym koniec, jeśli chodzi o podobieństwa, bo Wasteland trzy to soczysty, chociaż bardziej pasuje określenie krwisty R P G z turowym systemem walki, podobnym do tego, co widzieliśmy w serii X COM. Jak już wspomniałem, Wasteland trzy ogrywałem na przedpremierowym buildzie, który trafił do wybranych dziennikarzy, za co dziękuję polskiemu wydawcy oraz do osób, które wsparły zbiórkę na Kickstarterze. W mailu zawierającym kod do odblokowania wersji znalazł się również list od samego Briana Fargo. Ojciec Wasteland, który dał początek innej legendarnej serii, czyli Falloutom jeden, dwa oraz Tactics i Bard's Tale, zapowiedział, że w najnowszej odsłonie walka będzie głębsza, szybsza i bardziej przystępna. Dodatkowo gra otrzyma przepiękną grafikę oraz oprawę dźwiękową w porównaniu chociażby z dwójką. Gracze otrzymają pełne udźwiękowienie, a na pokładzie pojawiła się Mary Ramos, która współpracuje z Quentinem Tarantino w zakresie ścieżek dźwiękowych do filmów. I serio, to słychać. Mary Ramos sprawiła, że muzyka w Wasteland trzy jest naprawdę filmowa, chociaż Brian Fargo określa ją po prostu jako bizarre, co można przetłumaczyć jako dziwaczny, ale w pozytywnym znaczeniu tego słowa.
Z pewnością voice acting, muzyka ilustracyjna oraz kawałki, które pojawiają się w grze, zapadają w pamięć. Fargo wspomniał również, że bycie częścią Xbox Game Studios daje dostęp do wiedzy, która pozwala dopracować grę i odpowiednio ją zoptymalizować. Dzięki czemu ma równie dobrze prezentować się oraz działać na P C-tach oraz Xboxie i PlayStation. Warto dodać, że z uwagi na pandemię koronawirusa premiera tytułu została przesunięta z maja na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku.
Tune in tomorrow, when we're gonna talk about the dangers of cannibalism.
Wasteland trzy to dojrzała, brutalna, krwista gra, która adresowana jest do dorosłego gracza. W najnowszej odsłonie serii trup ściele się gęsto, a gracze dostaną sporo tekstu do przeczytania. Mamy rozbudowane dialogi, możliwość dokonywania wyborów, przy czym twórcy zaznaczają, że nie ma złych wyborów, a także będziemy musieli mierzyć się z ich konsekwencjami. Mimo że walka toczy się w systemie turowym, nie będziecie ziewać przed ekranem. Naszą przygodę zaczynamy od wrzucenia nas na głęboką wodę, albo inaczej, od wrzucenia nas na zamarzniętą taflę jeziora. Strażnicy wpadają w zasadzkę. Naszym celem było dotarcie do patriarchy, który trzęsie skutym lodem stanem Kolorado, ale na naszej drodze stanął żądny krwi klan Dorseyów. Zaciętą walkę przeżywa tylko dwóch strażników. To dwie kontrolowane przez nas postaci. W Wasteland trzy na samym początku tworzymy dwóch bohaterów. Jak na klasycznego R P G przystało, od początku mamy opcję zaprojektowania postaci tak jak chcemy. Decydujemy nie tylko o kosmetyce, czyli jak nasza postać ma wyglądać, ale mamy również do dyspozycji całkiem pokaźną gamę opcji do wyboru. Tworząc swoją postać, zaczynamy od tak zwanego backgroundu. Określamy, kim jesteśmy, jaka jest nasza przeszłość. Każdy wybór jest oczywiście odpowiednio premiowany przez grę. W edytorze jest możliwość ustalenia broni początkowej. Może to być karabin szturmowy, maszynowy, snajperka, broń sieczna, obuchowa i tak dalej. Po decyzji, w jakim rodzaju oręża chcemy się specjalizować, czas na atrybuty, czyli dalsze przydzielanie punktów. Możemy zainwestować w koordynację, szczęście, spostrzegawczość, siłę, szybkość, inteligencję oraz charyzmę. Po atrybutach czas na umiejętności, czyli na przykład otwieranie zamków, dowodzenie, pierwszą pomoc, mechanikę, przetrwanie. Kreator pozwala nam też wybrać dziwactwa, czyli znane z Fallouta specyficzne umiejętności, które najlepiej, w naszej ocenie, będą pasowały do stylu gry. Należy wziąć pod uwagę to, że z jednej strony określone dziwactwa dodają bonusowe punkty, ale również ujemnie wpływają na nasze statystyki. Reasumując, wygląda na to, że Wasteland trzy będzie można przejść na wiele sposobów i z wieloma uszytymi na miarę postaciami.
Wróćmy do walki. Jest ona taktyczna. Każda z postaci może zainicjować wybraną akcję w ramach swojej tury. Plansza podzielona jest na siatkę, po której poruszając się zużywamy punkty akcji. Podobnie zresztą jest ze strzelaniem, przeładowywaniem magazynków, leczeniem. Warto wziąć pod uwagę ukształtowanie terenu oraz wykorzystywać osłony i obiekty na planszy. Strzał w beczkę może być naprawdę pomocny w szybkim wyeliminowaniu przeciwników. Nasi strażnicy potrafią przygotowywać naprawdę efektowne zasadzki. Mimo że w momencie rozpoczęcia walki gra z modelu płynnego poruszania zmienia się w turowy, nie wpływa to negatywnie na dynamikę gry. System walki jest ciekawie opracowany, a gracze nie wpadają w konfuzję, zastanawiając się, co dalej robić. Pole walki możemy płynnie przybliżać i oddalać, dzięki temu szybko można zorientować się w sytuacji. Gameplayowo walka bardzo przypomina tę znaną z serii X COM. Podczas pojedynków możemy, choć nie zawsze, korzystać z pomocy naszego pojazdu, który jest taką mobilną bazą i oferuje wsparcie naprawdę ciężkiego działka. Taki atak dywanowy w postaci deszczu pocisków potrafi naprawdę szybko załatwić sprawę. Inna kwestia to poziom trudności. Do dyspozycji mamy cztery tryby i nawet jeśli będziemy chcieli skupić się na historii, nie oznacza to, że z miejsca staniemy się niezniszczalni. Zbyt brawurowe ataki szybko sprowadzą nas na ziemię, czyli do ekranu Game Over i wczytania ostatniego save'a. Warto już na etapie kreowania postaci oraz doboru członków zespołu postawić na różnorodność. Na sto procent w naszej ekipie przyda się strażnik potrafiący obsługiwać ciężką broń, ale również taki, który potrafi posługiwać się snajperką, specjalizuje się w otwieraniu zamków, hakowaniu czy wykrywaniu min. Dzięki temu nasza szansa na przetrwanie w nieprzyjaznym zimowym świecie się zwiększy. Te kilka godzin spędzonych w świecie Wasteland trzy pozwoliło mi zebrać fajną drużynę. Na swojej drodze spotkałem wielu N P C-ów, każdy z nich ma inny charakter, niesie ze sobą różne doświadczenia i historie. Każda z postaci ma inną motywację. Scenarzyści odwalili kawał dobrej roboty, bo eksplorowanie świata daje nam sporo frajdy. Dialogi nie są przegadane. Naszą przygodę rozpoczynamy w dwójkę, ale dość szybko dołączą do nas kolejni strażnicy. W zależności od umiejętności podczas rozmów pojawiają się dodatkowe linijki dialogowe, dzięki czemu możemy wiele spraw rozwiązać szybciej. Na duży plus zasługuje to, że twórcy oferują polską wersję językową. Co prawda w ogrywanym buildzie znajdują się kwiatki w stylu Polish w komendach, ale przypominam, prezentowana wersja była betą.
The Rangers never stop fighting.
W finalnej takie kwiatki nie będą występować. Jak to na świat post-apo przystało, postacie zwracają się do siebie mocnym językiem. Nie ma tu owijania w bawełnę. Osoby, które są wrażliwe na przekleństwa, będą musiały często zatykać uszy. Z drugiej strony scenki z dialogami potrafią być zabawne i makabryczne.
No one's coming to save.
Holy shit! They done killed Jared!
Akcja gry toczy się ponad sto lat po zniszczeniu Ziemi w wyniku nuklearnego konfliktu. Jest to miejsce ponure i mroczne. Niech was nie zmyli wszechobecna biel, która kojarzy się z niewinnością. Pod śnieżno-białą kołdrą kryje się świat, w którym nie ma jasnego podziału na dobro i zło. Zgodnie z prezentowanym cytatem z początku rozgrywki, brzmiącym Every monster was a man first. Autorem słów jest Edward Albee, amerykański dramaturg, którego sztuki uhonorowane były nagrodami Pulitzera.
Albee wrote the play, the most acclaimed work by
Fanom kina może być również znany dzięki ekranizacji sztuki jego autorstwa Kto się boi Virginii Woolf. Czas na podsumowanie. Wasteland trzy to gra, która nie zawiedzie waszych oczekiwań. Co prawda wersja, na podstawie której powstała ta recenzja, nie jest finalna, ale jeśli kochacie poprzednie odsłony serii i pierwsze Fallouty, to z pewnością najnowsze dzieło ekipy Briana Fargo podbije wasze serca. Twórcy nie przekombinowali. Cały czas są wierni gatunkowi, a dodatkowe środki finansowe ulokowali w odpowiednie odpicowanie tej postapokaliptycznej fury. Skute lodem Kolorado prezentuje się okazale. Świat jest mroczny, nieprzyjazny, a historia intrygująca. Przed nami wiele nieprzespanych nocy pełnych trudnych wyborów, moralnych i miodnej rozwałki. Wasteland trzy w porównaniu z dwójką i zremasterowaną jedynką wyróżnia się swoją filmowością oraz dynamiką. Historia zapoczątkowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku trwa i ma się coraz lepiej, a wsparcie ze strony Microsoftu pomogło, a nie zaszkodziło, czego mogli obawiać się fani serii. Dzięki za uwagę i do usłyszenia do następnego razu.